Zazwyczaj takie materiały tworzę na tę platformę, gdzie wrzuca się krótsze materiały, bądź w ramach shortsów, bądź na Instagramie. Natomiast dzisiaj pomyślałam sobie, że zrobimy powrót do przeszłości, <laughs> jeśli chodzi o materiały simowe i dzisiaj zbudujemy sobie pokój, ale z racji, że mamy okres świąteczny, znaczy ustalmy to, znacie mnie, wiecie, że ja jestem Grinchem, ja nie jestem fanką świąt, nie robię jakichś świątecznych materiałów, ja nie przypadam po prostu za tym. Jakoś nie wiem, lubię jedzenie świąteczne i na tym się kończy <laughs> moja świąteczna atmosfera. Natomiast pomyślałam sobie, że mimo to może fajnie byłoby coś nagrać, jakieś kilka takich materiałów świątecznych, albo przynajmniej jeden, żeby się pojawił. Dlatego dzisiaj przenosimy się, słuchajcie, do Komorebi. Tak wygląda Komorebi, gdyby ktoś nie pamiętał, wiecznie zimowa kraina, albo część Komorebi jest po prostu zielona. I będziemy sobie tworzyć dzisiaj nie dom, a pokój, żeby nie zajęło nam to dużo czasu. Oczywiście pamiętajcie o stawianiu komentarzy, łapek, subskrypcji mojego kanału, kodzie Scarlett, możliwości wspierania. Ale o łapkach mówię tutaj bardzo, bardzo, bardzo i komentarzu, ponieważ bardzo mało jest tych łapek i komentarzy przy moich filmach. I nie wiem, czy wam się po prostu one nie podobają, czy zapominacie. Także jeżeli nie zostawiliście w tej chwili, to pamiętajcie, że bro łapka zawsze spoko, a my lecimy sobie z pomieszczeniem i myślę sobie, że dzisiaj możemy sobie zrobić taki świąteczny, typowy salon. Ja chyba nigdy nie robiłam takiego świątecznego salonu, wiecie? Takiego typowo, typowo, żeby był jakiś kominek, żeby wykorzystać te elementy dekoracyjne, które mamy świąteczne. W ogóle nawet mody wyłączyłam tym razem, żeby mnie nie <laughs> denerwowały, bo ja, jak wiecie, mam taką tendencję, że no, jeśli chodzi o mody, że je zostawiam w trakcie właśnie budowania, a potem one mi strasznie, strasznie, strasznie przeszkadzają, jeśli chodzi o tworzenie budynków. Dobra, i zastanawiam się, czy zrobimy sobie to piętrowe, czy skupimy się tylko i wyłącznie na tym pomieszczeniu, żeby ono mniej więcej było jednoparterowe. Zobaczymy. Lecimy sobie z tym chyba, nie ma sensu tego przedłużać. Lecimy sobie od zrobienia miejsca, w którym będziemy mieć kominek na pewno, bo tutaj bym chciała, żeby ten kominek się pojawił. Tutaj będziemy mieć gdzieś stół, może sobie powiększymy jeszcze to, żebyśmy mieli większą przestrzeń w tym pomieszczeniu. To na pewno będzie jakaś tam forma inspiracji, a przy okazji nie ukrywam, że... A, czekajcie, bo tutaj będziemy mieć śnieg cały czas, tak? A, to ja muszę zrobić to inaczej. Chciałam ładną świąteczną atmosferę, a to się okazuje, że niestety, jeżeli ja chcę wam to pokazać... O nie, to muszę to zrobić tak.
Bo inaczej będziemy mieć śnieg. To sorry, falstart. Cofamy to i przenosimy się do <laughs> innego otoczenia. Ale było ładnie świątecznie na start, nie? Ładnie, ładnie, ładnie. Zapomniałam, że tutaj po prostu ta podłoga będzie cały czas ośnieżona. Chciałam taki klimat piękny, jasny, biały. Pewnie zapytacie, dlaczego nie buduję domu świątecznego po prostu. Ale powiem wam, że ja mam taki plan, mam taką ambitny w sumie plan do tego, <laughs> żeby coś takiego zrobić, tylko że to bardziej musiałoby być w ramach jakiegoś speed buildu, albo po prostu musiałabym zbudować i omówić, ponieważ jakbym chciała to zrobić tak na nagraniu, tak z kamerą jak teraz, no to to nagranie miałoby kilka ładnych godzin, no i zwyczajnie ciężko byłoby mi to zrobić tak dobrze, żeby to wszystko dobrze wyglądało, więc no zrobimy sobie teraz pokój, a sam taki budynek może bardziej w klimacie właśnie świątecznym, jakiś drewniany, taki nie wiem, letniskowy czy coś w tym stylu, też sobie zrobimy, ale właśnie może zrobię go prywatniej, wam będę go pokazywać na materiale, albo zrobię to w ramach speedbuilda, także nie bójcie się, taki materiał gdzieś tam jeszcze w mojej głowie jest. Wiem, że lubiliście zawsze jak budowałam, ja ostatnio mało buduję, ale na święta dla was się poświęcę. <laughs> Jak to brzmi cudownie. No, ale coś na święta może wykombinujemy, może zrobimy. Dobra, lecimy z tym. Normalnie kojarzą mi się święta na dwa sposoby, w sensie ozdoby świąteczne. Bardzo takie klasyczne, wręcz powiedziałabym może nudne i oklepane, bo albo kojarzą mi się z takim czerwonym wystrojem, czerwono-zielonym, albo kojarzą mi się z takim biało-niebieskim. Z jasnym. Albo ewentualnie jest jeszcze taka trzecia wersja, super nowoczesna, gdzie nawet nie tyle mamy choinki, co na przykład te papierowe <laughs> verso, albo same te takie drzewka ozdobione LEDami, takie gałązki. W ogóle to mi się najbardziej podoba, wiecie, jako ozdoby. Ja stałam się strasznym minimalistą od kiedy jestem duża. <laughs> Jeszcze do niedawna lubiłam bardzo detaliczne rzeczy, a teraz totalny minimalizm. Ja nawet w moim mieszkaniu, w salonie, jak sobie go ogarniałam, to zrobiłam totalny minimalizm. Ja tam mam czysto i jasno. Tak, ja mam jasno. No jedną ścianę mam czarną i mam ciemne meble metalowe albo ciemnodrewniane, ale podłogę, ściany mam raczej jasne, wiecie, taki... Lubię nie lubię jak mam dużo dupereli, w ogóle lubię jak mam czyściutko, gładziutko, jak muszę przetrzeć kurze, to nie, że muszę 50 tysięcy rzeczy z półek ściągać, tylko ściągam dwie i ścieram. I to jest aktualnie u mnie najbardziej cenione, więc no te zwykłe takie drzewka LEDowe <laughs> nawet bardziej mi się podobają, albo w ogóle jeśli choinka, to nawet bez ozdób, tylko z lampkami. Także ja aktualnie jestem na takim etapie w moim życiu. Troszkę mi się pozmieniało, ale my zrobimy sobie tak typowo, typowo świątecznie, bardzo detalicznie, nie będziemy robić beżów, bieli, będziemy robić soczyste, mocne kolory, wręcz takie zenonowo-martyniukowe. Od razu wam mówię, czyli to będzie takie bardzo, bardzo, bardzo Kolorowe. Bardzo kolorowe. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo kolorowe. Że ja chcę mieć, z racji, że ja chcę mieć sztukaterię tutaj, to zrobimy sobie to tak, w sensie obniżymy sobie platformę i się zastanawiam nad tą sztukaterią. Najlepsza byłaby zielona, ale zielonej chyba jako tako tutaj nie mamy, to może być ta niebieska. Jest jeszcze czarna, czarna niespecjalnie, ale myślę, że ta niebieska będzie spoko, bo robimy właśnie taki ciepły salon. Bardzo takim ciepłym odcieniu. Dobra. Jeśli chodzi o tę podłogę, ta podłoga trochę mnie razi, bo jest za bardzo pomarańczowa, co też może być spowodowane filtrem, który tutaj zastosowałam, ale też potrzebuję takiej soczystej, mocnej, intensywnej podłogi, tylko bardziej bym wolała, żeby ona była taka, no może nawet i ta. Nawet nie wiem, czy nie ta byłaby dobra w tym wszystkim. Dobra, i tutaj sobie zrobimy tak. Kurczę, ale to jest takie niebieskawe, że tutaj bardziej by pasowało nie czerwono-zielone, tylko niebieskie. Ulala, ale sztukaterii chyba innej tutaj za bardzo nie mamy, z tego co kojarzę. Nie, nie mamy, na pewno nie mamy innej sztukaterii, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okna. Ja bym chciała tutaj bardzo duże, takie okno klasyczne jak to, tylko szersze. No jak nic tutaj bardziej, kurczę, będą pasować. Simsy, psujecie mi koncepcję. Miałam koncepcję na żółte wnętrze, czy zielono-czerwone wnętrze, a tutaj ta sztukateria... Jeszcze sobie popatrzę, czy jest jakaś sztuka... Chwila, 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 chwila. Chwila, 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 chwila. No przecież ta. No tak. Ratuje mnie jak zawsze. Najnowsze rozszerzenie. <laughs> Dziękuję, najnowsze rozszerzenie, że w ogóle się pojawiłeś. Tak, właśnie taka sztukateria. Tylko dobrze by było, gdyby to nie było takie ciemne jak tu, no ale skoro już jest, niech będzie. Ja zrobiłam sobie podmiankę filtrów i wygląda to zdecydowanie lepiej. I poszukuję teraz od nowa tak naprawdę podłogi, bo jednak bardziej taka soczysta, drewniana, mocniejsza, dużo mocniejsza, taka, to jak wam mówię, to naprawdę będzie bardzo, bardzo, bardzo takie klasyczne i mocne wnętrze i chyba powinna być ta, ewentualnie ta, tylko bardziej, o, właśnie coś w tym stylu, czyli takie rzeczy, których, no ja normalnie nie robię aż takich pomieszczeń, lubię dziwne pomieszczenia, ale aż takie to są tutaj, wiecie, takie naprawdę u mnie nowością. Kominek. Kominek powinien być, myślę, ten, ewentualnie tutaj mamy ten z 4 pór roku. Czy mamy jeszcze jakiś taki świąteczny, wyższy kominek? Chyba nie mamy, więc zostaniemy z tym.
I myślę sobie, że może obniżymy sobie te ściany, czy zostawić je wyżej, bo mam problem z tym kominkiem, bo chciałabym, żeby on był jednak wyżej. A, wiem, co zrobimy, żeby to ładnie wyglądało. Oczywiście, że wiem. Bierzemy sobie byle jaki płot tak naprawdę i zrobimy sobie to na platformie, słuchajcie. I on będzie wtedy wyżej i tutaj zrobimy sobie też podwyższenia, żeby to było znowu ładnie symetrycznie wszystko, tak? Tak, dobra. To sobie stąd usuwamy, to sobie usuwamy, to sobie usuwamy. Zostaje nam oczywiście tutaj zrobienie tych boków, więc już sobie je wykończenia ogarniemy i też najlepiej, żeby były takie brązowe. O, na przykład to drewno, dobra. To drewno jest spoko. <laughs> Dobrze. Tutaj nam tylko został ten kamień wtedy. Chyba że zrobić to właśnie tak. Tak też można by było. Dziwnie tak, wiecie, komentować robienie pokoju świątecznego. Ale myślę, że tak, że zrobimy to tak. I tutaj, no jest ta wersja zielona, biało-czerwona. Chyba ta zielona bardziej nam pasuje do tego wnętrza. Dobra, na razie to wygląda tak. Vintage święta. <laughs> Lecimy sobie dalej. Tutaj jest ten pakiet darmowy, świąteczny. On będzie nam potrzebny. I będzie nam też potrzebne 4 pory roku, z tego co pamiętam, bo w 4 porach roku właśnie występowały takie świąteczne elementy. Spotkajmy się, miejskie życie. O, jest 4 pory roku. I potrzebujemy pięknych choinek. I tutaj sobie wrzucimy takie dwie. Czyli tak jak mówiłam, naprawdę robimy bardzo, bardzo, bardzo eleganckie święta w takim klasycznym wyglądzie wnętrza. Lecimy do okien i my tutaj mamy te okna i no bo wypadałoby, żeby tutaj się pojawiło takie duże okno, więc może sobie je umieścimy, ale nie w tym kolorze, tylko w takim ciemnobrązowym. Lecimy dalej, zasłony. Mamy te zasłony, one są takie mało, wiecie, mało wyraziste. To sobie ozdobimy tym jeszcze. W kolorze takim zielono-czerwonym, klasycznym, pięknie, tak, tak, tak. I ten obraz sobie tutaj obniżymy. Z tą zasłoną tutaj jeszcze muszę przekminić, bo chyba zrobimy sobie ją z 4 pór roku, ale na razie nie chcę anulować tego filtra, który mamy tutaj umieszczony. Ten stół, też sobie dajmy tutaj ten stół i do tego krzesła. Krzeseł pięknych nie mamy, więc teraz faktycznie musimy zrobić sobie tak i poszukać siedzeń takich eleganckich vintage, ale nie takich grubo ciosanych, o właśnie coś w tym stylu. Czyli takich, wiecie, ładnie wykonanych, bo to ma być tak super, super <laughs> klasycznie. Aż mnie to przeraża poniekąd, bo to jest naprawdę wow dla mnie, że coś takiego tutaj robię. Lecimy sobie dalej i bardzo potrzebuję takiej właśnie wiszącej lampy, ale też takiej vintage. Takie trochę jakbyśmy robili dziesięciolecia tutaj, tylko ona też musi być dobrze wykonana, bo potrzebujemy ładnie wykonanych rzeczy. No teoretycznie to... O Jezu, to jest tak jakby królewsko. Ja nie wiem, czy bym chciała tutaj Wigilię jeść. <laughs> Bałabym się, że coś zabrudzę, jak tylko się tu pojawię. Są jeszcze te fotele, one są troszkę mniej takie monumentalne, nie? Ale te mają lepsze zdobienia, tylko one są bardzo, bardzo, bardzo intensywne. No ale musi zostać to w ten sposób, chyba że one miałyby inny odcień. No nie, jakikolwiek inny odcień bym im zastosowała, bo ten zielony pasuje do tego, ale trochę mi się gryzie z samym tym stołem. One są bardzo ładne, ale bardzo takie ciężkie, a to nie jest aż tak duże wnętrze. Natomiast coś w tym stylu dalej poszukuję. Dobra, może to? Są mniej monumentalne i mniej przygniatają sobą. Zasłony w zwierzakach. Jest zasłona, którą bym chciała, właśnie ta. I ona powinna być taka w kratkę. Jak dobrze kojarzę. A może być nawet ta. Ten zielony tutaj trochę nie pasuje, ale... Cóż, są święta, niech będą święta. <laughs> Dobra, filtrujemy z powrotem na 4 pory roku i darmowy pakiet świąteczny, żebyśmy sobie tutaj dalej wszystko ozdobili, bo dalej potrzebujemy dekoracji świątecznych. Tutaj jest jeszcze jedna choinka, ale ta jest zdecydowanie ładniejsza. Tutaj mamy te ozdoby. No nie powiedziałabym, że one są jakieś wyjątkowe, ale na przykład tutaj to możemy sobie zawiesić. A mogę to powiększyć? O, w ten sposób, bo to ładnie wygląda tutaj. A nawet w tej wersji będzie dobrze. Dodaję już takie ostatnie detale do tego wnętrza, jakieś, wiecie, tutaj małe półeczki, szafeczki i inne tego typu rzeczy, żeby było bardziej domowo, ale no już wam mogę powiedzieć, że myślę, że wyszło nam to całkiem okej.
No, jest to bardzo takie vintage, jak myślałam właśnie, że chciałabym stworzyć. Bardzo takie ciepłe, rodzinne poniekąd. Tak bym to opisała, przynajmniej ja, patrząc na to, że czuję jakąś taką rodzinną atmosferę, świąteczny klimat. Nie wiem, czy chciałabym, wprawdzie, tak jak mówiłam, być tutaj na Wigilii, bo obawiałabym się, że coś zepsuję, znając moje szczęście i moje zamiłowanie do robienia demolki, bo niestety nie mam w sobie za dużo gracji. Nie jestem człowiekiem gracją się szczycącym, ale no jest okej. Jeszcze taka jedna lampa, którą bardzo lubię i uważam, że ona bardzo taki klimat specyficzny nadaje, jeżeli chcecie właśnie, żeby dom miał taki vibe starszego wnętrza, tak jak tutaj, to właśnie ta lampa, ona jest w ogóle przepiękna, ja ją często wykorzystuję. Ona tutaj się sprawdzi idealnie, naprawdę dodaje takiej starości do wnętrza. Bardzo, bardzo często u mnie w różnych takich vintage domach ona się, vintage, starych, jak wolicie, możecie sobie tak po polsku oczywiście też to nazywać, bo ja tak vintage, vintage i tak vintage, vintage i to tak, nie wiem, może już irytujące. I no, kurde, zrobiłam świąteczne wnętrze. Ale jazda. <laughs> No nie wygląda to źle, wygląda to całkiem okej. Kochani, ja wam dziękuję za oglądanie w takim razie. Widzimy się w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić dla was taki drewniany, ciepły, właśnie świąteczny domek. Wprawdzie mam kilka takich budowli udostępnionych, ale no mamy 2024, niedługo 25, mój Boże, rok, więc wypadałoby zrobić coś nowego. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się cieplutko i pamiętajcie, jeżeli nie zostawiliście łapki, żebyście ją zostawili. I dajcie znać, jak wy, czy co wolicie, nie? Tak w rozgrywkach. Czy jakbyście mieli robić świąteczne wnętrze, to bardziej byście robili je takie jak ja tutaj, czyli takie drewno, vintage i te sprawy, czy jednak super współczesne, nowoczesne, a może zrobić taki pokój też świąteczny, ale nowoczesny. Dajcie znać. I trzymajcie się cieplutko. Cześć!